Dzień dobry, kochani, w nowym vlogu. Słuchajcie, mamy kilka minut po wpół do ósmej rano. Ja, jak widać na załączonym obrazku, poza tym, że nie jestem pomalowana, jestem totalnie soty, to jestem ogarnięta, świeżo umyte włosy. Słuchajcie, używałam dzisiaj tego sprayu, który ma nadawać objętość e, włosom i rzeczywiście daje, tylko ja wyprostowałam włosy i em, przez to znów troszeczkę oklapły, ale to nic. Jadę do lekarza, właśnie wróciłam z Milanem z zewnątrz, tylko jeszcze dopiję mojego szejka proteinowego, który, słuchajcie, smakuje jak kakao. E, to jest Roka Nutrition, No Way, <laughs> Vegan Protein, Milky Choco X Flavor. Bardzo, bardzo pyszne. Smakuje, jak mówię, jak zwykłe kakao. Na dole się osadziło, trochę muszę wymieszać. E, powiem Wam, że taka jedna porcja ma aż dwadzieścia gram białka, co jest całkiem sporo. Uuu. Pychotka, mówię Wam, pychotka. Dobra, słuchajcie, ja się zbieram. Odezwę się do Was, jak już wyjdę od lekarza. Słuchajcie, trochę dziwny kadr, ale mam nadzieję, że aparat nie <laughs> poleci. Jezu, słuchajcie, mamy dwunastą w południe. Ja dopiero podjechałam pod dom. Fakt faktem, od lekarki wyszłam za piętnaście jedenasta. Słuchajcie, od ósmej dwadzieścia do za piętnaście jedenastej. <coughs> Byłam u, u mojej pani doktor, w sensie czekałam, aż się dostanę, bo to jest masakra, jest taka fala grypy i w ogóle, <coughs> że, <coughs> że po prostu wszyscy chorują, dosłownie. Nie, no słuchajcie, nie, tak, tak się nie da. Fupla! Myślałam, że odjeżdżam. <laughs> No, ym, po prostu fala grypy, jak nie wiem. Ja widzę też, że u nas w pracy normalnie nas jest, nie wiem, tam coś koło trzydziestu osób e, w firmie, a aktualnie pracuje tylko pięć. Reszta wszyscy są chorzy. Poza no Sara. Sara też jest chora, ale Sara jest w ciąży, to też zupełnie co innego. A tak wszyscy chorują, słuchajcie. To jest, to jest jakaś masakra. E, do mnie, no, pani doktor, penicylinka. Więc teraz na antybiotyku jadę. E, powiedziała, że do poniedziałku jak nie będzie lepiej, jak penicylina nie zadziała, no to muszę przyjechać. Jeszcze będzie musiała mi przedłużyć em, chorobowe.
E, no, mój szef dostanie szału, za-, wybaczcie, zawiesiłam się, bo pada cały czas. Mój szef dostanie szału, jak, jeżeli ja mu e, w poniedziałek zadzwonię i powiem, że jeszcze tydzień muszę zostać w domu, bo pani doktor w ogóle powiedziała, że jeżeli penicylina nie zadziała, słuchajcie, to, em, no to będę musiała w domu zostać tak długo, aż się sama w końcu wyleczę. Powiedziała do mnie, że mam strasznie oporny organizm, e, że widocznie mój system immunologiczny jest tak słaby, że nie jest w stanie się bronić, słuchajcie. Bo inni mają gorączki i jak się ma gorączkę, to wiecie, organizm się broni, tak? Próbuje, próbuje działać, przeciwdziałać e, chorobie. A ja to jestem taka, że wiecie, ktoś kichnie, sru, dzień, dziękuję bardzo, do widzenia, zobaczymy się za dwa tygodnie. No po prostu przy mnie nie można, nie można e, kichać, przy mnie nie można kaszleć, charkać i w ogóle, w ogóle, bo to jest dosłownie chwila, moment i ja już zaraz jestem chora. Także e, mało przyjemne coś takiego. No mówię, zaraz e, wezmę tą pierwszą amoksycylinę. No mam aż tysiąc miligram, matko boska. No mam nadzieję, słuchajcie, że to e, zadziała, bo powiem wam szczerze, fajnie jest być, wiecie, w domu i w ogóle, ale z drugiej strony to się niestety niesamowicie odbija na mojej wypłacie, tak? Bo ja nie mam tak jak, wiecie, wszędzie indziej, że jak ktoś jest chory, to tam osiem godzin dziennie normalnie dostaje zapłacone, a, a ja za każdy dzień, który nie pracuję, bo jestem chora, może inaczej, nie za każdy dzień, tylko ja na tydzień dostaję zapłacone tylko dwadzieścia pięć godzin. Tylko dwadzieścia pięć godzin to jest nic, to jest nic. Więc jeżeli ja miałabym być, nie wiem, do dwunastego, em, do dwunastego czy tam do dziesiątego powiedzmy, powiedzmy, że do dziesiątego e, lutego jeszcze na chorobowym, no to kurde, słuchajcie, to mi zostanie e, zaledwie ile? osiemnaście dni, żeby wypracować e, grubo ponad sto godzin. Oj, już to widzę, będzie ciężko. No ale nic, trudno się mówi. No, to co? Idę teraz na górę. Miałam wyjść z Milanem, ale już wiem, że on nie będzie chciał wyjść, bo leje jak nie wiem. A Milan nienawidzi deszczu, zresztą podobnie jak ja. Muszę przede wszystkim sobie zaraz zrobić coś do jedzenia. Słuchajcie, dzisiaj na obiad sobie zrobię e, gyrosa.
Dokładnie tak. Nie mam frytków, bo takie rzeczy to ja bardzo rzadko jem, ale Matias pewnie ma. Więc podejrzewam, że jakbym się go zapytała, to trochę by mi dał. Ale czy mi się chce frytki? Nie, chyba ja zrobię sobie gyrosa z kurczaka z ryżem. Muszę się zastanowić. Um, nie wiem, czy mi się opłaca. Nie opłaca mi się już dzisiaj malować. Już chyba dzisiaj zostanę sauté, słuchajcie. No ale nic, dobra. Lecę na górę najpierw. Ach, słuchajcie, penicylinę wzięłam już jakieś czterdzieści minut temu. Nawet więcej. To już prawie godzinę temu wzięłam pierwszą penicylinę. E, w ogóle rano wam nawet nie wspomniałam, słuchajcie. E, znowu ta sąsiadka wychodziła z tym dzieckiem. To dziecko znowu się darło i na klatce, i pod klatką, i w ogóle, słuchajcie, ja się zastanawiam, czy oni mają drzwi w domu. Bo ja już wam mówiłam, że my tutaj z sąsiadami z reguły te drzwi, wiecie, zamykamy delikatnie za sobą, no bo to jednak jak drzwi wam tak hukną, no to, to, to robi hałas, tak? I ym, jak wam dam, nie wiem, w ciągu dnia powiedzmy pięćdziesiąt, sto razy nawet, yy, tak drzwi będą walić, no to człowiek zwariuje. No i wiecie też, ze wszystkimi sąsiadami bierzemy poprawkę na to, że nie jesteśmy sami, a oni, ci nowi, oczywiście nie. I sru tymi drzwiami, wiecie, walnęła jak wychodziła, nie? Chodzi mi drzwiami wejściowymi od budynku, nie? No a że ja wychodziłam z Milanem, to zaraz za nią to jej powiedziałam, że y, fajnie by było, gdyby oni te drzwi zamykali, a nie nimi tłukli, jak nie wiem, y, że nie są sami tutaj w budynku. Mówię wam, to jest masakra z nimi. Strasznie. Wszyscy sąsiedzi się skarżą. I ten tutaj obok mnie, Stefan i, i Matias na dole. Po prostu masakra. Na górze Markus i, i, i Hans oni nie słyszą. No bo to już wiecie, na górze to jest, to jest jakby ciszej, fakt faktem słyszą, jak drzwi trzaskają, jak nie są zamykane, tylko wiecie, puszczane. No to słychać w całym budynku, ale tego dziecka to oni już nie słyszą. No ale nic. W każdym razie, słuchajcie, przytaszczyłam rzeczy z łazienki do ciała, żeby wam pokazać nie tylko z łazienki, w ogóle generalnie wszystko, co do ciała, czyli stopy, dłonie, ciało, pachy, tak? Co, co aktualnie w użytku mam. I myślałam, że tego jest więcej. No ale nic. Zacznę, słuchajcie, od dłoni. Tutaj mam sanitizer e, Vanilla Bean Noel z Z Bath and Body Works, to jest mój ulubiony zapach. O, i jego w sumie, wiecie co, używam raczej do e, pracy. Noszę ze sobą w roboczym plecaku. No, pachnie obłędnie. To jest właśnie fajne. Kurczę, coś mi się nie podoba, bo nie czuję zapachu, słuchajcie, nic kompletnie. A wiem, że to pachnie. Nie wiem, dziwna sytuacja. No nic. E, więc to mam. W użytku mam też dwa kremy do rąk. Ten tutaj e, z L'Occitane e, z dwudziestoprocentowym masłem shea. Tu już dużo mi nie zostało, bo może jeszcze tyle, wiecie, to już jest resztka, to jest mniejsza pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Ja to też noszę ze sobą do pracy. Natomiast tutaj w domu mam ten produkt, który jest w moim projekcie dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć. I to jest ten Amber Elixir Perfumed Hand Cream, czyli po prostu krem do dłoni perfumowany. Ja już Wam mówiłam, że ja o tym zapachu mam też e, perfumy. On nie nawilża jakoś spektakularnie, taki wiecie, żeby... Ja Wam zresztą pokażę, o. Jak on jest troszeczkę, wiecie co, taki żelowy. Co prawda jest biały, ale konsystencja jest żelowa, bo ten tutaj z L'Occitane, on jest typowo kremowy. No i rozprowadzam w dłoniach. No to już bardziej czuję zapach. Ale też bardzo delikatnie, słuchajcie. Nie wiem, o co chodzi. Um, no ale niepokoi mnie to trochę. No, rozprowadzić po dłoniach, słuchajcie, i trzydzieści sekund odczekać i krem jest wchłonięty. I dłonie są przynajmniej na ten moment nawilżone. No i jeszcze jeden produkt, który jest z mojego projektu dwadzieścia pięć na dwa tysiące dwadzieścia pięć, to jest ten Allzweck Balsam z Balea, który ja używam generalnie do stóp. I to jest w sumie jedyny produkt do stóp, jaki aktualnie używam. Co my dalej mamy? Mamy... Ach, wiecie co, dłonie były, stopy były, to przejdźmy może szybko pod pachy. Kulka Nivea Derma Dry Control. Ja używam na przemian z Mumem, no Mum skończyłam, widzieliście w denku, więc tutaj znowu Nivea. Na zapasie nie mam żadnej kulki, bo jak widzę, że ta się kończy, to po prostu sobie kupuję następną. No i dwa dezodoranty. Ten jest na wykończeniu Nivea Antytranspirant Winter Moment, a ten tutaj oryginalny Borotalco. Wiecie, że ja Borotalco wręcz ubóstwiam. Eee, hopla, wybaczcie, muszę się podrapać. Tak Wam powiem, że yy, doszłam do wniosku, że dzisiaj prawdopodobnie zrobię tak, że znowu pokażę Wam tylko to, co używam aktualnie, co mam w użytku, co się nie wlicza do moich zapasów, a zapasy pokażę Wam znowu w następnym e, filmiku, w następnym vlogu, dlatego że no nie wyrobię się, po prostu się nie wyrobię, bo jednak mimo wszystko muszę to podzielić, wiecie, patrzę w dół, bo ja to już wszystko przy, przytaszczyłam, muszę podzielić na kategorie, no i to jednak <clears throat> wszystko troszeczkę potrwa, jakby nie było, no ale nic, lecimy dalej. Tutaj mam, słuchajcie, płyn do higieny intymnej Chili Ciclo. Um, muszę się zaopatrzyć w jakiś nowy płyn do higieny intymnej, bo tego co prawda jeszcze tutaj chyba z pół opakowania jest, ale na zapasie też nie mam żadnego. Tego przywożę z Czech. To jest moje chyba trzecie, drugie albo trzecie opakowanie z tej marki, tylko że ja za każdym razem wybieram jakby kolor inny, tak? Pierwszy to miałam chyba bodajże zielony. Pamiętacie, co mówiłam wam, że strasznie chłodził? To była masakra. E, tak, żele pod prysznic. Słuchajcie, żele mam aktualnie dwa. Jeden ten z Isany Cozy Dreams, to jest w ogóle jakaś limitowana edycja o zapachu cynamonu i wanilii. No a żel jak żel, wiecie co, myję, pieni się. O ile żele, tu też nic nie czuję, ja nie wiem dlaczego. O ile żele z Isany nie robią mi krzywdy, słuchajcie, o tyle mydła do rąk z Isany, te tradycyjne takie, no to niestety wysuszają moje dłonie niesamowicie na wiór. No a drugi żel pod prysznic, który tutaj mam, to jest akurat taka miniaturka, e, którą dostałam, znaczy miniaturka, no mała pojemność, tak? Którą dostałam um, od Norinki w paczce na urodziny, to jest e, Happy Hippie. I to jest żel e, o zapachu grejpfruta. Już czuję, że coraz ciężej mi się mówi. E, on ma taką, wiecie co, bardzo taką żelkowatą, gęstą konsystencję, więc jego naprawdę nie trzeba wiele. Wiecie co, sprawdzę, czy tego będę czuć. O Jezus Maria, wiecie co, ja tracę węch. Ale jaja. No, normalnie to od razu czuję grejpfruta. Nic, kompletnie nic. Ale numer, tracę węch. Ach, jeszcze tego mi brakowało. No nic. I to są jedyne dwa żele, które aktualnie mam w użytku. Co my mamy jeszcze? Jeszcze mamy kilka produktów, niedużo, bo niedużo, pięć produktów jeszcze mamy. Jeżeli chodzi o depilację, powiedzmy, to też mam dwa produkty. I tak wiecie co? <clears throat> Wie, z wielu rzeczy mam po dwa produkty w użytku. Tutaj mam żel do golenia Warm Wishes, aktualna limitowana edycja zimowa z Balea. I e, ja lubię żele, lubię pianki, ale jak wiecie, ja używam te wkłady do maszynki, te z mydełkiem. To jest Gillette Venus Comfort Glide, tak się nazywają. <clears throat> One mają w sobie to dookoła to mydełko, no i ja po prostu najczęściej po tamte sięgam. Natomiast też sięgam, wiecie, po te jednorazowe maszynki. Na przykład kiedy używam olejku do golenia. Tutaj mam akurat nie z letniej limitowanej edycji Summer Paradise, pachnący kokosem i frangipani, czy frangipani, jak zwał, tak zwał, to jest kwiat. W każdym razie ten olejek, on był na wyprzedaży, jak kupiłam za dwa euro, a wiecie, olejek jak olejek, dlaczego by nie, fajnie się sprawdza, skóra jest po nim gładka i właśnie widzę, że muszę wykasować miejsce na karcie. Dobra, mam, słuchajcie, zrobiłam dużo, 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 dużo miejsca. E, nie wiem, na czym skończyłam. Tak naprawdę. Chyba na tych produktach do golenia. No w każdym razie tamten olejek, wiecie, ja go kupiłam na wyprzedaży za dwa euro. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. Nie zwracałam uwagi, bo akurat nie tego typu produkty to ja raczej nie kupuję na zapas. Jak widzę, że mi się kończy, to wtedy sobie po prostu dokupuję. E, peeling do ciała mam o dziwo jeden e, w użytku. I to była kolaboracja jakaś Essence Disney Pixar Up. I to, to jest Whipped Face and Body Scrub. O, obłędne opakowanie, słuchajcie. Pięknie to wygląda. O. Takie, takie, takie różne kolory i w ogóle. Ja tego peelingu do twarzy nie używam oczywiście, tylko i wyłącznie do ciała. On w środku jest też taki swirlowany. Chciałabym Wam powiedzieć, jak pachnie, ale no, jak mówię już po raz tysięczny, nie czuję aktualnie nic. W każdym razie jest bardzo zbity i jego trzeba wybrać e, trochę, no i wiecie, wmasowywać w ciało. Przy okazji robicie sobie masaż. E, no i niewiele go trzeba. Tutaj oryginalna pojemność to było sto pięćdziesiąt mililitrów. Ja już nie wiem, ile razy ja go używałam, ale sporo już go używałam. I słuchajcie, i w dalszym ciągu jakby końca nie widać. Jak mówię, jego wystarczy niewielka ilość i wypeelingujecie całe ciało. Natomiast no wiadomo, to nie jest peeling na skalę, nie wiem, na przykład Ritualsa czy, czy The Body Shop, wiecie, takich zdzieraków, tylko taki, o wiecie, do miziania. Co prawda możecie coś tam sobie wypeelingować skórę, ale no nie ma też co oczekiwać nie wiadomo jakich cudów. No i w sumie dwa ostatnie produkty, to są jeszcze produkty, słuchajcie, do nawilżania ciała. Ja tu trzymam do góry nogami, dlatego żeby mi wszystko spłynęło, bo tu już końcówka jest i teraz w lutym trafi na bank do, do Denka. To jest Balea seria Med Ultra Sensitive i to jest lotion do ciała z ceramidami. Bezzapachowy, bez parabenów, barwników, z olejkiem migdałowym i lipidami. Taki o. On jest relatywnie nowy i on z kolei, słuchajcie, ma też taką żelową konsystencję, żelowo-kremową konsystencję. Wchłania się szybko, natomiast trzeba uważać, żeby nie przesadzić z ilością, to po pierwsze, a po drugie, żeby dobrze rozsmarować. No i on nie zostawia tego ciała nie wiadomo jak mocno nawilżonego. No nawilżać nawilża na pewno, bo moje ciało nie jest suche, ale nie ma szału. No i tutaj ten gagatek, słuchajcie, to jest I Love Vanilla Milk Scented Body Butter. Keynotes. E, Bergamot, Vanilla, Milk Accord, Amber. Ech. Masełko do ciała, które, słuchajcie, w ogóle nie nawilża. W ogóle. Po prostu jak się wchłonie, to chwila, moment i, i nie, e, nie czujecie nic. Ja już dość sporo go zużyłam. Natomiast słuchajcie, ja nie używam go typowo jako masła. Zresztą to nawet nie można powiedzieć, że to jest masło, to jest balsam, słuchajcie. Nie używam go typowo, tak wiecie, do ciała po prysznicu jak ten, tylko używam jako pro, produkt dusz in, czyli taki, wiecie, pod prysznic, że po umyciu ciała, wiecie, jak czekam, aż mi się... Wybaczcie, tak mnie boli ta krtań, że masakra. No nic. Um, po umyciu ciała, jak czekam, aż e, zacznie mi, czy odczekuję, wiecie, ten czas, żeby odżywka troszeczkę chwilę na włosach była, to wtedy na takie mokre ciało nakładam e, ten, te, to, to masełko, e, rozprowadzam, tak? Masuję sobie ciało, po czym spłukuję, po prostu spłukuję. I wiecie, czy ja to zostawię, czy ja spłuczę, nie ma znaczenia, bo i tak ciało nie jest nawilżone. Także um, o ile żel pod prysznic tej marki, żele są fajne i bardzo ładnie pachną, o tyle te masełka, no niekoniecznie. Ja za nie dałam cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a normalnie kosztują one jedenaście euro podobno, według etykiety. Także tego tutaj Wam nie polecam, nie kupujcie. No chyba że ktoś z Was ma i jest zakochany w tym produkcie, to wybaczcie, ale no u mnie po prostu to się nie sprawdza. Dobra kochani, słuchajcie, idę to z powrotem pochować tam, gdzie być powinno.
I robię przerwę na razie w mówieniu, bo mówię masło maślane. Strasznie boli mnie krtań. Słuchajcie, mamy wczesny wieczór. Ja po południu spałam, ale zanim położyłam się spać, słuchajcie, to stało się coś. Sama w to nie wierzę. Ehm, nie tylko straciłam powonienie, straciłam także smak. A wiecie, co to oznacza? Rozmawiałam z kolegą, on mówi do mnie, mówi, no co, mówi, covida masz. Ja mówię, ja tam mam covida. On do mnie mówi, zrób test. Zrobiłam test. Test jest pozytywny. Słuchajcie, faktycznie mam covida. Także jutro rano będę musiała zadzwonić do, e, do mojej pani doktor i powiedzieć, co się stanęło. Mojemu szefowi już powiedziałam, że e, słuchaj, prawdopodobnie będzie jeszcze dłużej będę na chorobowym niż tydzień. E, I że przykro mi, bo planowane było inaczej. No ale cóż, czegoś takiego się nie wybiera. Um, no, także U P I A złapał mnie COVID. Podczas pandemii się obeszłam, a teraz po pandemii wyszło jak wyszło. Na całe szczęście, słuchajcie, nie ma obowiązku izolacji. Oczywiście wiadomo, że ja się izoluję <laughs> siłą rzeczy, tak? E, ze względu na to, że jestem chora, ale nie ma już, wiecie, kwarantanny czy czegoś takiego. Więc tyle dobrego. Ja, pomimo że nie mam smaku, to i tak robię sobie gyrosa z kurczaka. Przedtem musiałam wziąć znowu e, ibuprofen sześćset, bo strasznie mnie gardło zaczęło boleć, koszmarnie. W ogóle w międzyczasie byłam też z Miluniem e, na spacerze, bo jak mówię, przysnęło mi się. Wiecie, jestem od drugiej w nocy na nogach, więc to, że mi się prędzej czy później przyśnie, to było wręcz pewne. E, także, no, także to dobrze, bo przynajmniej coś tam e, pospałam, nawet jeżeli nie dużo. Mam nadzieję, że dzisiaj w nocy będę lepiej spać. Taką cichą nadzieję mam. Ewentualnie, wiecie co, rozważam opcję kupienia sobie, um, jak to się nazywa? Kupienia sobie nawilżacza powietrza. Bo ja dzisiaj w nocy, słuchajcie, jak się obudziłam, to e, dosłownie musiałam otworzyć okno, bo no nie miałam czym oddychać. Takie suche powietrze miałam e, w sypialni. I e, no a to, że później już nie mogłam zasnąć, bo się dusiłam, no to zupełnie inna sytuacja, tak?
No i tak właśnie rozważam taką opcję. Swoją drogą znowu tu mi się zrobił jakiś pryszczol, słuchajcie. To miejsce dalej suche skórki się robią. Ja nie wiem, o co chodzi. Ale to widocznie faktycznie mój system immunologiczny mi pokazuje, że no, że jestem chora, tak? Że coś jest nie tak. Jak zrobię jedzonko, to nawet jeżeli nie mam smaku, to i tak wam pokażę. No i voilà, słuchajcie, jedzonko gotowe. Normalnie to powiedziałabym pychotka, no ale ja, jak mówię, praktycznie nic. Naprawdę mini, mini, minimalnie jeszcze coś tam czuję, ale to nawet się nie da porównać, tak? No niemniej mamy tutaj gyros z kurczaka, ryż i <laughs> palca włożyłam serek z ziołami, bo nie mam cacyków, dlatego. Ja zabieram się za jedzenie. Um, nawet jeżeli nic nie smakuje, to wiecie, głodna jestem tak czy tak. Jeżeli wy też coś jecie, to życzę wam smacznego i wrócę do was później. Uff, słuchajcie, mamy następny dzień. Ja wczoraj nie wróciłam, bo no strasznie mnie bolało to gardło. Wiecie co, to jest takie uczucie, jakbyście mieli naprawdę mocno zaropiałe gardło, a tak naprawdę ja tam ropy nie mam. Moje gardło jest spuchnięte, jest czerwone, są bakterie, ale nie mam ropy, nie mam w ogóle, wiecie, żadnych bąbelków. Potem poznają lekarze, że macie ropne zapalenie gardła czy coś takiego. Zapomniałam wam wczoraj jeszcze jednego <laughs> produktu pokazać, który mam aktualnie w użytku. To jest relatywnie nowe mydełko z tej mojej ukochanej serii z Balea, jeżeli chodzi o balsamy do ciała. Z kremowo-olejkowe mydło do rąk z olejem migdałowym i o zapachu orzecha marula. Już troszeczkę zużyłam. Generalnie to przyszłam się pożegnać, ale jeszcze chciałam wam tylko jedną rzecz wspomnieć, dlatego że padło pytanie, co z tą bździągwą, o której wam opowiadałam, tą młodą, e, e, która, która jest taka, wiecie, ma taki zadarty nos. No więc słuchajcie, ja w pracy jeszcze od tego momentu nie byłam, więc nie jestem do końca w stanie powiedzieć wszystkiego. Natomiast kolega mi zgłosił, że ledwo wrócił z chorobowego i już został zacytowany do jej szefowej, bo słuchajcie, ta bźdągwa, bo inaczej tego nie nazwę, to jest po prostu bźdągwa jak nie wiem, słuchajcie, zaczęła kłamać, że kolega, który tego dnia ze mną pracował, nie ten, który został wezwany, ale on jakby za nas odpowiada, natomiast kolega, z którym ja wtedy pracowałam, że ją próbował molestować seksualnie. Słuchajcie, jak ja to usłyszałam, to tak się wpieniłam wczoraj i powiedziałam temu kumplowi, mówię do niego, słuchaj, powiedz tej szefowej, że jak tylko wrócę z chorobowego, to ja jej powiem, jaka prawda jest, bo muszę wziąć w ochronę tego kolegę, dlatego że on był cały czas ze mną i na bank niczego takiego nie było, tak? On jest miły do wszystkich, nawet jeżeli kogoś nie lubi, wiecie, on jest taki miły i przez to to jest często źle odbierane, tak? My już, my, my już mu tłumaczyliśmy, Kaj, słuchaj, to, tamto, wyjątkowo powiem imię, bo normalnie to imion nie mówię. Tłumaczyliśmy mu, Kaj, słuchaj, może, może lepiej nie, no bo wiecie, to oni to, one to źle odbierają i w ogóle, wiesz, ty jesteś mężczyzną, jesteś w kobiecym y, y, ośrodku dla uchodźców, tu są straumatyzowane kobiety i w ogóle ty chcesz dobrze, a to zostaje źle odebrane. Ale niczego takiego nie było, słuchajcie, i taka głupia bźdągwa takim stwierdzeniem może zepsuć teraz kolesiowi całe życie, słuchajcie. Pomimo że on naprawdę nic nie zrobił i przysięgam wam, najlepiej to wiecie co, złapałabym ją gdzieś za róg, zaciągnęła i jej ręcznie wytłumaczyła, jak życie funkcjonuje, bo masakra po prostu, jak można być takim człowiekiem? Masakra po prostu. Ja nie wiem, czy to przez, ze względu na jej rumuńskie korzenie, czy o co chodzi, nie mam naprawdę zielonego pojęcia, ale no mówię wam, mam takie gardło na tą, na, na, na tą dziewczynę, na, na, na tego potwora, bo to, to no nie jest dziewczyna, to jest po prostu potwór, no bźdągwa jak nie wiem, no mówię wam. Także więcej będę mogła wam powiedzieć, jak wrócę z powrotem do pracy, no ale to najprawdopodobniej nie będzie szybciej jak za tydzień, może nawet dopiero za dwa, no bo ja cały czas choruję, tak? A, um, jeżeli penicylina nie zadziała, no to ja w poniedziałek będę musiała znowu jechać do pani doktor i przez to, znaczy przez to wtedy znowu jeszcze tydzień dłużej będę musiała zostać w domu, bo ona mi o tym już wczoraj powiedziała. No dobra, to by było na tyle. Żegnam się dzisiaj z wami. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.